Szanowni Państwo, nasza kultura europejska potrzebuje alternatywy wobec narracji liberalnych, które dominują całą naszą rzeczywistość. Widzimy to w polityce, widzimy to w sprawach społecznych, widzimy to we wszystkich właściwie dziedzinach kultury. Potrzeba nam alternatywy, która nie będzie tylko prostym, irracjonalnym, kontrkulturowym gestem sprzeciwu, ale głębokim sprzeciwem opartym na starej i przemyślanej tradycji intelektualnej, tradycji, jaką kultura europejska nosi w sobie. Potrzebujemy przestrzeni, gdzie będzie można swobodnie rozmawiać bez problemów, jakie stawia przed nami polityczna poprawność. Potrzebujemy uniwersytetu, który będzie miejscem poważnej dyskusji, a nie politycznych sporów. Dlatego zapraszam Państwa na studia Europa Klasyczna, Kultura, Polityka, Sztuka Debaty, które już wkrótce rozpoczną się na Collegium Intermarium. Tomasz Rowiński.